Magazyny ciepła to nie tylko dobrze zaizolowane zbiorniki akumulacyjne z wodą. Innym rozwiązaniem to magazynowanie w materiałach skalnych. Główną zaletą skalnego magazynu ciepła jest jego gabaryt, czyli stosunkowo niewielkie wymiary, co ułatwia wniesienie przez wąskie drzwi i umiejscowienie nawet w niskiej piwnicy. Mamy tu przykładowy magazyn ciepła o pojemności sto osiemdziesiąt kilowatogodzin, a największy z tego modelu może mieć pojemność dwieście czterdzieści kilowatogodzin. Wymiary tego magazynu bez milimetrów to szerokość siedemdziesiąt cztery centymetry, długość metr dwadzieścia i wysokość to metr czterdzieści sześć. Waga tego skalnego magazynu ciepła gotowego do pracy to tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa kilogramy. Dla porównania, żeby zgromadzić sto osiemdziesiąt kilowatogodzin energii w zbiorniku akumulacyjnym z wodą rozgrzaną do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, zbiornik musi mieć pojemność niemal trzy tysiące litrów. A przybliżone wymiary zbiornika trzy tysiące litrów bez izolacji to średnica metr dwadzieścia pięć, a wysokość dwa sześćdziesiąt. Dokładając izolację, średnica wzrasta do metra siedemdziesięciu, a wysokość może wzrosnąć nawet do trzech metrów, a waga to ponad trzy tony. Spójrzmy, jak wykonany jest taki skalny magazyn ciepła. Konstrukcja stalowa zaizolowana jest dwoma warstwami koca ceramicznego, około ośmiu centymetrów. Sam środek to komora do wypełnienia specjalnymi cegłami akumulującymi energię, Co rozgrzewa ponad sto sześćdziesiąt takich cegieł. dwanaście grzałek elektrycznych o maksymalnej mocy trzydzieści jeden i pół kilowata. Skąd prąd do grzałek? Zimą z taryf dynamicznych, a wiosną, latem i jesienią, gdy będą nadwyżki z fotowoltaiki, grzałki płynnie wyłapią i zmagazynują uciekającą energię w zakresie od trzystu watów do trzydziestu jeden kilowatów. Temperatura cegieł akumulacyjnych może osiągać dużo wyższe temperatury niż potrzebujemy do wody zasilającej centralne ogrzewanie i wodę użytkową. Więc rozwiązanie jest takie, że dmuchawa z odpowiednią mocą nadmuchuje ciepło na wymiennik, który ogrzewa wodę maksymalnie do osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza.
Jak wnieść niemal tonę czterysta do piwnicy? Oczywiście w częściach. Przesyłka jest dostarczana na trzech paletach. Na jednej konstrukcja magazynu, a na dwóch pozostałych są cegły. Głównym ciężarem to cegły i ważą około tysiąc sto kilogramów. A jakie są wady takiego skalnego magazynu ciepła? Pierwszą z nich jest to, że w takiej konfiguracji nie będzie współpracować z innymi źródłami ciepła, z pompami ciepła, z kotłami na paliwa stałe. Drugą wadą jest to, że rozgrzewa się do dużo wyższych temperatur niż dziewięćdziesiąt pięć stopni, dlatego jeszcze większą uwagę trzeba zwrócić na izolację, aby zminimalizować straty postojowe. Dlaczego magazyn ciepła ze zwykłymi grzałkami elektrycznymi? Ponieważ możemy skorzystać ze zmiennej ceny prądu i w ten sposób kupić najtaniej prąd. Magazyn z grzałkami może w krótkim czasie, w kilka godzin, zgromadzić tyle energii, żeby zagwarantować ciepło na kolejne na przykład dwadzieścia cztery godziny. W następnym filmie pokażę, jak współpracuje magazyn ciepła z taryfami dynamicznymi.